Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy od schroniska Dibona, do którego można dojechać bardzo wąską drogą. Przy schronisku znajduje się darmowy parking. Stąd udajemy się do schroniska Pomedes. Na dziś zaplanowaliśmy trzy możliwe warianty tras. Dla największych miłośników wspinaczki wejście na Tofana di Mezzo ciągiem trzech ferrat: Giuseppe Olivieri, Gianni Aglio oraz Tofana di Mezzo, a następnie zjazd kolejką ze szczytu do Cortiny. Wariant umiarkowany to przejście jedynie pierwszej ferraty o trudności C przez D i zejście ścieżką Sentiero Giuseppe Olivieri. Wariant trzeci, najbardziej wypoczynkowy, to przejście w obie strony nie via ferratą, ale ścieżką Sentiero Giuseppe Olivieri o trudności B.
Do schroniska Pomedes dotarliśmy w 30 minut.
Przy Rifugio Pomedes większość grupy zdecydowała się udać na szczyt Punta Anna via ferratą Olivieri. Kto będzie chciał iść dalej w górę, będzie mógł kontynuować wędrówkę znacznie trudniejszą ferratą Aglio. Kto będzie miał dość, zejdzie tuż za Punta Anna.
Tak, no wchodzimy na ferratkę, zdobywamy ją, wracamy za chwilę. Raz, dwa. Pogoda będzie odpowiednia. No cóż więcej dodać? No, czeka nas piękne przeżycie, bo w górach jest bliżej Boga.
Na ścieżce powyżej schroniska znaleźliśmy tablicę, na której zaznaczono, że zejście z Punta Anna w kierunku Sentiero Olivieri jest dopiero z części Via Ferraty Aglio, a nie jak to było w innych opisach jeszcze przed jej początkiem. No właśnie, gdzie się tak naprawdę zaczyna Via Ferrata Aglio? Wiele z tych kwestii wydaje się mieć charakter bardzo umowny. Jeśli o mnie chodzi, to zdecydowałem się na wariant najbardziej wypoczynkowy. Przejdę Sentiero Olivieri i na jej końcu będę wypatrywał tych, którzy po wejściu na Punta Anna zdecydują się już schodzić. Zobaczmy więc najpierw, jak wygląda ta prosta Sentiero Olivieri. Trasa przebiega przez malowniczy, różnokolorowy skalny krajobraz. Znajduje się tu także fragment poprowadzony typową dla Dolomitów półką. No, przed nami jakaś drabinka.
Koniec Sentiero wyprowadza na rozległe wypłaszczenie Ra Valles. To właśnie tu mogą zejść zdobywcy Punta Anna, jeśli zrezygnują ze wspinaczki na Tofana di Mezzo.
I trasa Sentiero Olivieri kończy się właśnie w tym miejscu. I na dół biegnie ścieżka, którą można dojść do kolejki i nią następnie zjechać na dół. Albo można pruć wyżej w kierunku Punta Anna. Ale jak widać, za dużo tutaj ludzi nie ma. No, krajobraz jest taki, rzekłbym, marsjański.
Zobaczmy teraz, co słychać na Via Ferracie Olivieri.
Wiesz co, no jest taka jakby, taka jest niewiadoma. Chłopaki no to mieli doświadczenie takiego mozołu i nie mamy doświadczenia D.
Mówię, że tutaj starałem się bez liny, ale w kilku miejscach musiałem, bo się, wiesz, bo było niepewnie i...
Jakby nie lina.
Z rozmowy telefonicznej już wiadomo, że jednak wszyscy będą schodzić w kierunku Ra Valles. Teraz już nie ma wątpliwości, że jest to możliwe jeszcze przed ferratą Alio. Żeby jednak dojść do trasy zejściowej, trzeba jeszcze z Punta Anna podejść nieco w górę. Ponieważ czasu już trochę minęło i zrobiło się nieco chłodniej, postanowiłem powoli wracać. Spotkamy się wszyscy przy Rifugio Pomedes. Wkrótce po mnie do schroniska dotarli także pełni nowych wrażeń zdobywcy Punta Anna.
Zdobyliśmy, gdzie myśmy byli? Anna, Santa, jak Punio Anna?
Santa Anna.
Dlatego wszystkim Annom składamy najserdeczniejsze życzenia i nie wybierajcie się tam. <laughs> Gdzie myśmy byli?
W ten sposób uczciliśmy dzień
Tak.
Tak, bo to wyzwania, no.
święty. Wymagająca trasa.
Tak.
Ja próbowałem iść tak alpejsko, bez użycia trzymania się liny ani tych chwytów, ale momentami musiałem jednak, bo bałem się, że odpadnę.
Tak. Za krótkie nogi. Za krótkie nogi i ręce.
Albo ślisko, mało szczelin.
Ja zupełnie nie miałem takich ambicji, chciałem przeżyć, dlatego trzymałem się liny <laughs> od początku do końca, gdzie tylko mogłem. I nawet wielu było zdziwionych, którzy ze mną chodzą, między innymi ty, bo się zapinałem praktycznie wszędzie.
No nie było innej opcji.
Ale rzeczywiście wymagająca jest trasa.
No i jeszcze udało nam się pojeździć na bardzo krótkich nartach.
Piękne widoki.
No właśnie, na śniegu, tak.
Zjechaliśmy kawałek tak na butach. Fajnie, prawda? I tak właśnie powstają legendy o Yeti.
Zmęczenie jest masakryczne. Ja muszę usiąść w ogóle teraz jakoś.
I zasnąć. <laughs>
<laughs>
Pięknie.
To jeszcze tylko zejście do schroniska Dibona.